Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Album z emocjami Ariadny Piepiórki, książka wydana przez wydawnictwo Skrzat. Uniosła wysoko głowę, obrażona, zapadła cisza. I niczego się nie dowiedziałem. Sprytna jest, tylko dlaczego tak bardzo nie chciała powiedzieć nic o sobie? Na szczęście zawsze mogłem liczyć na rodziców. Nie ma chyba na świecie bardziej wścibskiej osoby niż moja mama, a dorosłej chyba nie odważy się powtórzyć, że jej tata jest wiatrem, a brat promieniem słońca. Przynajmniej taką miałem nadzieję. Rodzice mnie nie zawiedli. Obowiązkowo, e, obowiązkowa lawina pytań stoczy, stoczyła się na Laurę, gdy tylko zasiedliśmy do obiadu. Oczywiście zanim to się stało, musiałem uporać się z tym, co nieuniknione, nieuniknione w takich sytuacjach. Ze zdumieniem rodziców, że jestem, że jestem mokry i stoję na progu z równie mokrą dziewczyną, yy, z długą i, niewyczerp- i niewyczerpującą opowieścią, co się stało. Z narzekaniem mamy, że mogłem zginąć, prawie się rozpłakała, gdy usłyszała, że wpadłem do rzeki, i podziękowaniami tysiąckrotnymi skierowanymi do Laury, że ocaliła mi życie. Moja rodzicielka od razu przyjęła harcerkę do domu, jakby okazała się jej dawno zagubioną córką. Powtarzała, jakie to szczęście, że akurat była nad tą rzeką i że chociaż ona wykazała się odrobiną zdrowego rozsądku, by uważać, nie ma co. Znalazły wspólny język, specjalizujący się szczególnie w robieniu mi przytyków. Ciekawe, że Laura w opowiadaniu moim rodzicom o zajściu nad rzeką jakoś pominęła swoje słowa o kodeksie honorowym i o tym, że powinienem zostać jej sługą. Kiedy już te wszystkie opowieści dobiegły końca i przebraliśmy się w suche ubrania, moja siostra nawet pożyczyła Laurze spodenki i koszulkę, żeby mama mogła wysuszyć jej harcerski mundurek. Niewiarygodne. Usiedliśmy wspólnie przy stole w jadalni. Gdybym wiedziała, gdybym, gdybym wiedziała, że, będzie, że będziemy mieli gościa na obiedzie, zrobiłabym coś bardziej wykwintnego. Zaszczepiotała mama, nakładając na talerz dziewczyny obfitą porcję makaronu z brokułami i kurczakiem. Oj, ja bardzo lubię makaron, odparła tamta. Zaskoczyło mnie, że nie, wydawał, że nie wydawała się ani trochę skrępowana. Ja na jej miejscu pewnie czułbym się co najmniej dziwnie, ale a ona cały czas miała ten swój lekko dumny wyraz twarzy, jakby naprawdę była księżniczką. Przepyszne, dodała po chwili. Ariadna Piepiórka, album z emocjami. Polecam.